To, to Jezus nie widział, że on był ślepy? I dzień dobry, jedziemy do Wrocławia. Ja już generalnie we Wrocławiu spotkałem się z bardzo moim dobrym ziomeczkiem, a jestem tutaj dlatego, że jutro prowadzę wykład na temat coachingowych narzędzi w negocjacjach i mediacjach. I tak mnie naszło takie pytanie do ciebie, mój drogi widzu, widzko. Jak myślisz, czy Jezus był dobrym coachem i negocjatorem? Hmm? I na samą myśl, na to pytanie, czy był dobrym coachem, nasuwają mi się dwie jego, dwie jego historie. Historie uzdrowień. W zasadzie coach, można powiedzieć, że to jest taki, taka osoba, która też pomaga w takim uzdrowieniu, takim uzdrowieniu być może jakichś problemów takich osobistych, natury psychologicznej. Przypomina mi się, w osiemnastym rozdziale Łukasza jest taka historia na samym końcu, w trzydziestym dziewiątym, trzydziestym ósmym wersecie, gdzie niewidomy krzyczy: Jezusie, synu Dawida, zmiłuj się nade mną. I to, co Jezus robi, to y, oczywiście pozwala mu tam przyjść, ale zadaje mu jedno bardzo ważne pytanie, które też tobie chciałbym zadać, w sensie nawet nie tyle co ja, ale no zadaję to pytanie bardzo kluczowe. Co chcesz, abym ci uczynił? To, to Jezus nie widział, że on był ślepy? I teraz, jak bardzo ważne jest to pytanie w takim kontekście, bo on yy, odpowiedział, żeby przejrzał, Jezus powiedział: przejrzyj. Twoja wiara cię uzdrowiła. Yy, jak bardzo ważne jest, żeby się zastanowić nad tym, czego my, czego my faktycznie chcemy i potrzebujemy. Yy, I teraz zachęcam do takiego może, albo kiedyś zrobię ten filmik, mm, przestudiowania takiej koncepcji komunikacji bez przemocy, gdzie tam rozróżniane są potrzeby człowieka, a strategie. Różnica między potrzebą a strategią. Potrzebę to ja mogę mieć na przykład potrzebę sportu, a zaspokajam ją na przykład chodząc na siłownię, jeżdżąc na rolkach, jeżdżąc na rowerze. Sam rower, rolki i tak dalej jest strategią na zaspokojenie pewnej, pewnej potrzeby. Ale bardzo często mylimy te rzeczy, dlatego możemy prosić na przykład o rolki, nie myśląc o tej pierwotnej potrzebie, która za tym stoi, czyli potrzebą sportu, bo być może znajdzie się inny sposób na y, zrealizowanie tej y, potrzeby.
To tak skracając. Natomiast Jezus o tym doskonale wiedział, dlatego się zapytał, co chcesz, żebym ci uczynił. Poza tym, jeżeli ty będziesz wiedział dogłębnie, że to jest twoje, że ty tego chcesz, to teraz będziesz mógł się o to modlić i to będzie twoje. Twoja wiara cię uzdrowiła, to dostajesz to przez wiarę. Kolejna taka sytuacja, zwróć uwagę, w piątym rozdziale u Jana, kiedy Jezus idzie do sadzawki Betesda i tam uzdrawia człowieka i zadaje mu pytanie, chcesz być zdrowy? Mm. I z pozoru też takie, hej, no przecież wiadomo, leżę tutaj trzydzieści osiem lat, o co kaman, chcę być. Ale on tak nie odpowiada. Ten gość odpowiada w ogóle zupełnie inaczej. On nawet nie odpowiada na pytanie. I to jest mega, mega ważne, żeby się, żeby, żeby wiedzieć również, jak odpowiadać na pytanie. Więc myślę, że Jezus był doskonałym coachem. Ten odpowiada, Panie, nie mam człowieka, który wniósłby mnie do sadzawki, gdy woda zostaje poruszona. Co też pokazuje trochę kondycję naszą człowieka, gdzie borykamy się z różnymi problemami. Jezus przychodzi i mówi, ej, chcesz być zdrowy? Dotyka, można powiedzieć, tej pierwotnej rzeczy, która, na której nam zależy, a my zwróć uwagę, że ten gość jest w strategiach. On myślał o, ty, o strategii, a nie myślał o tej potrzebie, do, <laughs> którą Pan Jezus mógł po prostu, o tak, co też oczywiście zrobił. Wstań, weź swoje posłanie i idź. Więc chcę cię zachęcić do tego, żeby się więcej pytań sobie zadawać i do tego, żeby zadawać te pytania takie właśnie, jakie Jezus zadawał. Co chcesz faktycznie i żeby się zastanowić głęboko. Nie myśleć o tych takich materialnych aspektach, tylko takich głębokich faktycznie, żeby dojść do, do sedna. No i jeżeli dojdziesz, to czy to chcesz i żeby się zastanowić, czy czasem nie odlatujesz w strategię. I nie myślisz, że świat lub ym, te rzeczy ze świata potrafią zaspokoić te potrzeby. Jeżeli coś będzie niejasne, to pisz. Bardzo chętnie odpowiem. Więc tak to. Może jutro też coś wleci, a jak nie, to w niedzielę. Może, być może wy macie jakieś tematy, które chcielibyście, żebym poruszył. Bardzo chętnie to zrobię i bardzo chętnie napiszcie w komentarzu. Bardzo chętnie to zrobię. Trzymaj się i do zobaczenia. Hej!